Miłość. Kolejna bliska mi osoba mówi o miłości napisz, ale każdy wiersz o niej jest. Wypływa wypełniony z, poprzez, w miłości opisem żywego doświadczenia, jej przejawienia. W spotkaniu z samym sobą, przyrodą, dzieckiem, istotą, z polaryzacją kobiecą i ukochaną męską, światem, wymiarem, wszechświatem całym. U mnie miłość i świadomość, dwa skrzydła motyla, umożliwiające szybowanie przez życie, istnienie pomiędzy i wiele wcieleń. W mym doświadczeniu, byciu, życiu zawsze świadomość poszerzała się, wzrastała poprzez miłość. Dla mnie miłość jedna jest, choć w różnych przejawieniach, barwach, odcieniach i chwili największego zwątpienia w ciemność zstąpienia dla integracji swego cienia nieświadomość mnie wyciągnęła, a miłość, czucie kropli miłości spoczywającej w świętej przestrzeni serca obecności.